Witam wszystkich dzisiaj w kolejnym vlogu. I taki vlog o z wapniarką po jęczmieniu jarym na nowym polu pod buraki. Tutaj patrzymy w kamerę, no nie wiem, czy to będzie widać. No nie widzę nic, słońce świeci tam, ale coś tam się sieje chyba, o. Zobaczcie, tutaj naprawiliśmy meliorację. Położyliśmy dren, zrobiliśmy studnię, zniwelowaliśmy trochę to oczko. No, teraz widać, słoneczko trochę przyszło. Wczoraj żeśmy próbowali rzepak, tam znajomy przyjechał, bo u niego jeszcze zielony, to tak wpadł, pomógł dokończyć kawałek. Powiem wam, że jakby tak miał odbierać do dwóch kombajnów naraz, to byłaby tragedia. Nie dałbym rady, musiałaby być jakaś hala, żeby to po prostu wjeżdżać i rozładowywać poprzez kiper na beton. Ogólnie ciężko by było. By trzeba było dwa zestawy po dwie przyczepy. Dobra, idziemy zobaczyć tam na górę, co jest. Będziemy chyba jechać się ładować. Lejemy około tony na hektar. O, wapno fajne, dostało wody. To się zrobiło masło. No i kurwa wada tego rozsiewacza. Tu jako tako leci, a tu się... Dobra. Wezmę łopatę i to zrzucę. Cały biały. Dobra, jedziemy dalej. Do końca i na załadunek. Jutro będzie trzeba tutaj wyrandapować to, bo od miedzy peżowina, tu na środku gdzieś tam się trafia coś. Trzeba walnąć całe od dechy do dechy. O. Teraz zobaczcie, widać elegancko. Jedziemy. Nawigacja. Ciach. I lecimy. Jeszcze jedna taka kamerka by się przydała dokupić do zestawu i wrzucić do środka do rozsiewacza. I byłoby baja. Nie trzeba byłoby włazić. Ale i tak już jest lepiej. Przynajmniej widzę, czy to leci. Bo jak sialiśmy wapno z cukrowni, to potrafiła się gruda wejść w okienko, nawet jak było rozkręcone na maksa, przytkać albo wpadła tutaj w deflektor i też nie leciało. Dlatego, dlatego zainwestowaliśmy w kamerę. No nie jest to jakiś tam szczyt techniki, no ale kurczę, nie trzeba wyłazić, zaglądać co chwilę, tylko o, widać co się dzieje. Można szybciej zareagować ogólnie. Także do końca pola i na załadunek. Także widzimy się na załadunku. Także widzimy się dzisiaj w sobotę. Rano byliśmy na skupie Wywieź pszenżyto. Ogólnie zrobiła się kolejka, także wzięliśmy się za wożenie wapna. Jeszcze ze dwie bryczki rozwiozę i pojadę wywiozę pszenicę dalej. Tutaj ogólnie próby były brane, nie mam wyników, ale na pewno wiem, że tutaj trzeba dorzucić, chociaż rok temu tu było wapnowane dosyć intensywnie, ale tu nie zaszkodzi. Teraz sypiemy około tony, tonę dwieście może, tak asekuracyjnie. Tutaj co tu jest? Perzowina czy chwastnica? Ogólnie perzu tutaj trochę było, ale go nie widać teraz. Na pewno z przodu będzie trzeba zrandapować i tam od miedzy, bo tam sąsiedzi mają zaperzone dosyć mocno. Tutaj w koło słupa. No to ręcznym opryskiwaczem tutaj i tak się tamtym dużym nie dojdzie. Tutaj nie wyłączamy, bo tutaj takie wypaleniska były. Trzeba poprawić. Tak, ła. Siejemy przy pomocy... Jeździmy w sumie przy pomocy nawigacji. Rozsiewacz nie ma jakiego takiego sterownika. Tak jak wspominałem tam na prezentacji tej maszyny we wcześniejszych filmach, że to jest bardzo prosta maszyna. Trochę tam rzeczy powycinaliśmy. Także jako tako leci ten nawóz wapno. Jak jest suche oczywiście, bo jak jest mokre, no to dupa. Przykleja się do burt i zostaje. Także widzimy się na załadunku, może coś nagram.